Cześć, bajkowe z tej strony. Chcę takiego D L-a zaprezentować. Jest to modelowo, rocznikowo dwa tysiące siedemnasty rok motocykla. Motocykl naprawdę w bardzo fajnym, oryginalnym stanie. Bardzo znikome jakieś tam normalne ślady użytkowe. Oponki, Michelinki Pilot Road szóstki mają przebiegu dosłownie sześćset kilometrów. Dot dwudziesty trzeci. Tarcze, klocki, wszystko w super stanie. Widać dodatkowo są handbary. Jest komplet trzech kuferków. Boczne są Giviego. To są z tym podwójnym otwieraniem tutaj. E, centralny jest, e, Shada. Jest też osłona aluminiowa pod silnik. Motocykl ma całe siedemnaście tysięcy, jak pamiętam, siedemset jedenaście kilometrów przebiegu. Widać po nim naprawdę niezniszczony, taki czysty, zadbany egzemplarz. Napęd, wszystko też ok. Tylnia oponka, tak samo jak przednia, razem były zakładane. Silniczek naprawdę bardzo ładnie pracuje. Więc jeżeli ktoś szuka bardzo ładnego D L-a, jak najbardziej zapraszam. Mam obecnie takiego na sprzedanie.